Wojna przeniosła się na piasek i słońce, a razem z nią polscy piloci. Wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku do Tunezji trafia elitarna jednostka – Polski Zespół Myśliwski, znany jako Cyrk Skalskiego. Dlaczego? Alianci potrzebowali najlepszych, a najlepsi mówili po polsku. Spitfire'y startowały z pylistych polowych lotnisk. Ich cel? Najpierw niebo. Panowanie nad nim odebrane niemieckim Messerschmittom, a potem ziemia. Ataki na konwoje i transporty, które zaopatrywały Afrika Korps. Lądowania wśród pustynnych burz, zacięte bitwy nad Tunezją, patrol za patrolem. To nie był urlop w Egipcie, to była szkoła przetrwania dla asów. Polacy pokazali, że ich skrzydła nosi nie tylko wiatr, ale też duma. Chcesz więcej? Zapraszamy na YouTuba Sekrety Historii Opowieści.